trzydzieści, sześć, lewy, długi, pięć, prawy i długi, trzy, lewy, zacisk. trzydzieści, sześć, lewy, cztery, prawy, zacisk i sześć, lewy, długi, sześć, prawy i sześć, lewy i sześć, prawy, pięć, lewy i sześć, prawy, zacisk, sześć, lewy, długi, sześć, prawy i ostrożnie, pięć, lewy i sześć, prawy, pięćdziesiąt, cztery, prawy, sześć, lewy, pięć, lewy, skrzyżowanie, trzy, prawy, otwarty, pięćdziesiąt, długi, cztery, prawy i sześć, lewy, długi, pięć, prawy, długi, sześć, lewy, cztery, lewy i pięć, prawy, otwarty, sześć, prawy i długi, sześć, lewy, prosta, sześć, lewy i prawy i cztery, lewy, cztery, prawy i sześć, lewy, sześć, prawy i cztery, lewy, cztery, prawy i sześć, lewy, trzy, prawy, zacisk i długi, sześć, lewy, cztery, lewy, długi, cztery, prawy, cztery, prawy, trzydzieści, sześć, lewy, zacisk, nie tnij i trzy, prawy i cztery, lewy, trzy, prawy, sześć, prawy i sześć, lewy, otwarty i sześć, prawy, sześć, lewy i długi, trzy, prawy i trzy, lewy i trzy, prawy i sześć, lewy, sześć, prawy, sześć, prawy i cztery, lewy i cztery, prawy, sześć, prawy i cztery, lewy, otwarty i sześć, prawy, trzy, prawy, zacisk, cztery, lewy i sześć, prawy, pięć, prawy i długi, cztery, prawy i trzy, lewy i długi, sześć, prawy, cztery, lewy i sześć, prawy, zacisk, trzydzieści, długi, trzy, lewy, zacisk, nie tnij i sześć, lewy, długi, sześć, prawy, ok.
Otwarty nawrót, prawy. sześć, lewy. sześć, prawy, trzy, lewy, pięć, lewy, zwęża się, długi, trzy, lewy. cztery, prawy. cztery, lewy. dwa, prawy. sześć, lewy. dwa, prawy. trzydzieści. sześć, prawy. Długi, trzy, lewy. Brama, trzy, prawy. Ślisko. pięćdziesiąt. Długi, trzy, lewy, dziura. pięćdziesiąt. Długi, cztery, prawy, zacisk. sześć, lewy. I lewy, pięć, prawy. sześć, lewy. pięć, prawy. cztery, lewy. Ostrożnie, brama. sześć, prawy. pięć, prawy. Długi, pięć, lewy, zwęża się, brama. trzy, lewy. trzy, prawy. Długi, trzy, lewy. I trzy, prawy. I sześć, lewy. Skrzyżowanie, nawrót, prawy, prosta. I pięć, lewy. I sześć, prawy. dwa, lewy. sto. dwa, lewy. I sześć, prawy. sześć, prawy. pięć, prawy. I trzy, lewy. Długi, cztery, prawy. Brama. Prosta. trzy, prawy. Zacisk, brama. I długi, trzy, lewy. sześć, prawy, brama. dwa, lewy, na asfalt, sto. Długi, cztery, prawy. I skrzyżowanie, dwa, lewy. Długi, cztery, prawy. I długi, sześć, prawy. Długi, pięć, lewy, zacisk. siedemdziesiąt. Hopa i pięć, lewy, pięć, prawy. Długi, sześć, prawy, zacisk, sto.
Ostrożnie, trzy, lewy i trzy, prawy. I sześć, lewy. sześć, lewy. trzy, prawy. I sześć, lewy. sześć, lewy. Hopa, most. Długi, pięć, prawy. Zacisk, ok.